Witam Was w kolejnym poradniku Minecrafta. Dzisiaj nagrywam co zero. Game mode zero. Game mode. Dobra. To będzie poradnik, jak przetrwać w Minecrafcie. Na sto procent trzeba będzie zdobyć sobie kilof i łopatę. Następnie szukamy sobie jakiejś na przykład takiej malutkiej górki. Malutkiej, nie trzeba jakiejś dużej, takiej bardzo dużej. I kopiemy. Kopiemy sobie troszeczkę cobblestone'a. Troszeczkę. No nie wiem, ile to wystarczy. No ja za chwilę mi się potworki zaczną spawnić. No dobra. Mm, nie, nie jestem. Idziemy sobie stąd. Mm, tak, tak. Tam są pająki. Dobrze, pełny. No i widzicie, tak się zakopujemy. I potem jak się skończy noc, nie będę tego przedłużał, wychodzimy z naszej skrytki. Jak widzicie, what the fuck? What the fuck? Znaleźliśmy tego pająka. Na sto procent jest noc, bo widziałem teraz przed chwilą zombiaka, który się palił. I teraz powinny w mnie nie bić pająki. Cześć! Jaką ty masz łapkę? Jaką masz łapkę? No i to by było na tyle w tym poradniku. Wiecie, jak już przetrwać pierwszą noc w Minecrafcie. Zapraszam do kolejnych, do oglądania kolejnych. Podobało, subskrybujcie. No i to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i cześć!